Witam bardzo serdecznie, Wróżka Sikora. Witam wszystkie osoby spod znaku Panny na czytaniu październikowym. Czytanie październikowe. Sprawdzimy sobie, jakie energie w okolicach osób spod znaku Panny mogą się realizować w październiku, mogą się przejawić. Oczywiście po raz kolejny zaznaczam, że jest to czytanie ogólne dla wszystkich panien słonecznych, ascendentalnych, planetarnych i wszelakich, dlatego po więcej szczegółów i wejrzenia w energię Waszą osobistą zapraszam na czytania prywatne, oczywiście do mnie, jak też do kogokolwiek innego, kogo tam chcecie. Natomiast z czytania ogólnego bierzcie dla siebie to, co Wam najbardziej gra, że tak powiem, z Waszą duszą, sercem, intuicją, cokolwiek to u Was jest. A teraz już bardzo proszę o przekaz dla osób spod znaku Panny na październik 2021. Panna, październik 2021. Bardzo proszę o przekaz dla osób spod znaku Panny, październik 2021. Energia, z jaką Panna wchodzi w ten miesiąc. Czwórka buław w odwrocie. Co zostawiacie za sobą? Co odchodzi do przeszłości dla Panny? Czwórka mieczy. Wyzwanie, wyzwanie października dla Panny. Trójka denarów. Co zyskasz, mierząc się z tym wyzwaniem, Panna? Dziewiątka pucharów. Co zyskasz? Co dobrego idzie w Twoją stronę? Co dobrego idzie do Panny? Koło fortuny. Co dobrego? Uśmiech losu. Co zyskasz? Co Ci to da, Panno? Rydwan. Energia, z jaką Panna wychodzi z tego miesiąca. Cesarzowa w odwrocie. I rada, i rada dla Panny. Jaka rada? O. Odwrócony król mieczy. Karty mi się rozspały, przepraszam. Jeszcze są śliskie nadal. Panna. Panna, panna, panna. Energia, z jaką wchodzicie w październik, to odwrócona czwórka buław, która może mówić o takiej trochę utracie stabilizacji, ale niekoniecznie waszej własnej, ale stabilizacji, że tak powiem, domowo-przestrzennej.
O co chodzi? Miejsce, w którym się znajdujecie, czy znajdowaliście, czy znajdujecie, bo to w zasadzie jest energia wchodząca, przestało Wam trochę odpowiadać. To może mówić o Waszym domu, o Waszym domostwie, to może mówić o pracy, to może mówić o jakiejś przestrzeni, którą zajmujecie sobą, która w jakiś sposób stała się dla Was albo taka ograniczająca, albo nie do końca spełniająca funkcję bezpiecznej przystani, bezpiecznej przestrzeni, takiego bezpiecznego schronienia. Czym powinien być dom? W sumie praca też powinna być miejscem, w którym czujemy się bezpiecznie, dobrze, natomiast tego brak, tego nie ma. Tutaj wychodzicie trochę z takiej energii właśnie takiej stabilizacji, z tych takich ram, ale nie do końca mam wrażenie, że jesteście tutaj, że nie do końca robicie to z własnej woli, bo to nie jest takie wyjście z pudełka, jakby mówiąc kolokwialnie, bo chcemy poszerzyć swoje perspektywy, możliwości, zobaczyć, co tam jest poza pudełkiem. Tylko tutaj tak jakby trochę jesteście nie do końca chętni, żeby to zrobić. Może jakieś czynniki zewnętrzne tutaj jeszcze wpływają. To, co zostawiacie za sobą, tutaj mamy czwórkę mieczy, która wyszła w pozycji odwróconej, która może mówić właśnie o takiej trochę izolacji z wyboru. I teraz ta izolacja z wyboru kończy się. Wy może byście chcieli dalej zostać w swojej strefie komfortu, po prostu, najprościej rzecz ujmując, natomiast już nie bardzo się da, bo może właśnie czynniki zewnętrzne są takie, bo może tutaj właśnie już z zewnątrz przychodzą jakieś rzeczy, czy ludzie, którzy wyrywają Was trochę na siłę z tej strefy komfortu właśnie. Może na przykład otoczenie czy środowisko, w którym się znajdujecie, może to mówić o środowisku pracy, wyrywa Was z tej strefy komfortu i każe Wam się mierzyć z rzeczywistością, a Wy może nie do końca jeszcze jesteście na to gotowi, może nie do końca, Wy byście jeszcze sobie poleżeli trochę. Wy byście sobie jeszcze trochę poleżeli w tej strefie komfortu, ale tu już nie bardzo, tu już nie bardzo. Jeśli chodzi o wyzwanie, trójka denarów, która mówi o tym, że właśnie raczej środowisko zewnętrzne, raczej ludzie, raczej koledzy, współpracownicy, otoczenie wyciąga Was z tej strefy komfortu, wyciąga Was stamtąd, tak naprawdę dla Waszego dobra, dla Waszego rozwoju, ale Wy nie do końca jesteście chętni na to, Wy nie do końca chcecie współpracować z tymi ludźmi, którzy mogliby Wam pomóc z tego wyjść, pomóc dać się z tego wyrwać. Wy byście woleli jednak sobie dalej poleżeć. Tutaj jest całkiem spory ruch w tej karcie. Tu jest taka dynamika, mimo tutaj jest czwórka, która jest raczej stagnacyjna, taka stała. Tutaj też jest czwórka, która jest raczej stała. Trójka to ruch.
Trójka jest w ruchu, trójka jest dynamiczna. Ona jest dużo bardziej dynamiczna niż czwórka. I ta trójka tak naprawdę tutaj próbuje ci ludzie wprawić w Was w jakiś ruch. Ale Wy nie do końca chcecie. Wyście woleli sobie jeszcze w kocu poleżeć. Natomiast tutaj jest pokazane, że mierząc się z tym wyzwaniem, pozwalając ludziom na to, żeby Was zaktywizowali, pozwalając ludziom się dać wyrwać z tego zamrożenia, z tej strefy komfortu, możecie zyskać naprawdę bardzo, bardzo wiele. Dziewiątka pucharów nie mówi konkretnie o tym, co możecie zyskać, natomiast to jest taki wish card, tu jest naprawdę bardzo dużo do zyskania. Dużo radości, miłości, połączenia, optymizmu, chęci, energii. Tu jest jakby, to jest taki fulfillment, to są takie naprawdę duże, duże zasoby możliwości zysku czegoś dla siebie, poprawy swojego samopoczucia, swojego bytu, swojego nastroju, swojego, nie wiem, też jakby jakości swojego życia też, o. I to naprawdę tutaj jest dla Was do zyskania, jeżeli faktycznie pozwolicie ludziom do tego, żeby poruszyli Was trochę, żeby wyrwali Was z tej takiej stagnacyjnej czwórki i poruszyli trochę Was. Tu jest tak jakby z czwórki do trójki, tu jest tak jakby odjęcie tej jednej monady, która tak naprawdę jest tym takim hamulcem, mam wrażenie. Tak jakby chodzi o to, żeby się rozruszać, uruchomić. Jeśli chodzi o to, co dobrego do Was przyjdzie, niespodzianka, kot w worku, ale raczej dobry, raczej pozytywny. Koło fortuny mówi o tym, że kompletnie nie będziecie się czegoś spodziewać, natomiast to będzie pozytywne i dobre. I tutaj co zyskacie, karta rydwanu, czyli to może być niespodziewany wyjazd, niespodziewane wakacje, niespodziewana okazja do tego, żeby się gdzieś ruszyć, wyjechać, zmienić miejsce, to może być jakaś wycieczka, to może być jakaś taka niespodziewana i nagła sytuacja, która Was aktywizuje i która właśnie będzie się wiązała z jakimś ruchem, zmianą miejsca. To może być nawet, wiecie, nie wiem, jednodniowy weekend gdzieś w górach, cokolwiek to jest, ale to będzie pozytywne, niespodziewane i zyskacie na tym na pewno taką energię, radość, więcej takiego właśnie uruchomienia się i odmrożenia się tutaj z tej energii, z której już wychodzicie, bo przypominam, że tutaj jest wyjście, koniec tej energii. Może wy byście nie do końca chcieli, bo to jest jednak wasza strefa komfortu, żeby sobie leżeć, natomiast to się już kończy, sorry, tak jakby w październiku, sorry, trzeba się zaktywizować, ruszyć, będą ku temu okazje. Energia, z jaką wychodzicie z października, odwrócona cesarzowa, która może tutaj psuć trochę szyki, bo, przepraszam, odwrócona cesarzowa jest taka, wiecie, trochę rozleniwiona.
Ona może być taka, no dobra, ja tutaj sobie pozwolę im na to, żeby mnie zabrali na wycieczkę, pozwolę im na to, żebym poszła gdzieś i się trochę uruchomiła, ale ja tak naprawdę najchętniej to bym wróciła tutaj sobie do tego, do tego i bym tak leżała i bym w ogóle jadła sobie ten banan i w ogóle ten granat i nic nie robiła ze sobą. Odwrócona cesarzowa jest pasywna, jest leniwa, jest generalnie taka, nie zintegruje tych wszystkich możliwości, które mogą się wydarzyć w tym miesiącu. I ona tutaj przestrzega przed tym, żeby nie wrócić z powrotem do tego. Żeby po prostu nie wrócić z powrotem do tej takiej stagnacji, do tej takiej swojej właśnie strefy komfortu. Jeżeli już zostajecie wyrwani z tego pudełka, no to skorzystajcie z tego, że już jesteście poza pudełkiem. A nie próbujcie za wszelką cenę wracać tam, gdzie byliście. Jeśli chodzi o radę, odwrócony król mieczy, rada. Po pierwsze, wewnętrzny krytyk. To jest po prostu król mieczy, to jest 100% wewnętrznego krytyka. Uważajcie na niego, w sensie waszego własnego wewnętrznego krytyka, bo to może być wewnętrzny krytyk na zasadzie nie, tu się nie nadajesz, jesteś beznadziejna, beznadziejny, nie rób nic, ryzykujesz, tutaj nie zostań w domu, leż, nie wychylaj się, nie wychodź, zostań, leż i tak dalej. On zniechęca do tego. On powoduje, że nie chcecie się tutaj aktywizować, nie chcecie skorzystać z tego. On może nawet mówić, nie, nie zasługujesz tu na to. Odwrócona cesarzowa też nie zasługuje. Ona leży, jest leniwa i uważa, że nie zasługuje na te wszystkie dobre rzeczy, które mogą ją czekać i na poszerzanie swojej strefy komfortu. Nie, ona nie zasługuje, ona będzie leżeć po prostu i po prostu gnić w domu. Więc na to uwaga. Rada, nie bądźcie dla siebie też zbyt surowi, nie bądźcie też dla siebie, z drugiej strony, nie próbujcie też za bardzo się tak puszować w te nowe rzeczy, bo wy tutaj naprawdę wychodzicie jak taki, wiecie, nieśmiały kotek po prostu z jaskini i nie próbujcie od razu tutaj być duszami towarzystwa, korzystać ze wszystkiego, co tydzień imprezka, tak jakby nie, wiecie o co chodzi. Powoli, małymi krokami, jeżeli nie dajecie z czymś rady, okej, spoko, w porządku, próbujcie, jakby wiecie o co chodzi. Ten król mieczy tutaj też może być takim za bardzo jakby, dobra, to skoro już się zdecydowałam wyjść z domu, to już muszę być super, ale nie, jakby spokojnie, bez skrajności. Tutaj ten król mieczy może przestrzegać w odwrocie jako rada też przed takim właśnie nadmiernym stawianiem sobie poprzeczki, nie wiadomo jak wysoko, nadmiernym też takim analizowaniem pewnych rzeczy, takim nadmiernym myśleniem, no to ja się pewnie tutaj nie nadaję, albo ja pewnie takim nadmiernym też racjonalizowaniem, wiecie, bo tu jest trochę taka energia właśnie, że Wy tutaj wychodzicie, aktywizujecie się i tu jest raczej powiedziane, że ci ludzie, te warunki zewnętrzne mogą być dla Was sprzyjające w momencie, w którym Wy sami nie, że tak powiem, umysłem sobie tego nie zamkniecie i zablokujecie. Nie racjonalizujcie wszystkiego, nie kmincie tak o wszystkim. Po prostu pozwólcie sobie czasami tak po prostu być. Ta cesarzowa tutaj w pozycji prostej, ponieważ ona tutaj jest energią wychodzącą, więc przestrzega przed wchodzeniem w ten taki negatyw cesarzowej. Natomiast w pozycji prostej ta cesarzowa po prostu jest. Ona jest i ona korzysta z tego, co życie jej przynosi. Czasami niespodziewanie, czasami za pomocą innych ludzi, ale ona korzysta, przyjmuje, jest receptywna, nie zamyka się na to, nie zabiera sobie tego sama, zwłaszcza swoim myśleniem krytycznym na temat samej siebie. Także taki październik, panny, moi drodzy, pozdrawiam serdecznie.